Siemano widzowie, dzisiaj będziemy śledzić jakieś auto moim maluszkiem. Więc tak. Zaczynamy serię śledzenie maluchem albo innymi autami. Nie, więc wybierzmy sobie jakieś. Może ten maluch, ten maluch będzie idealny. Będę jakby... Będę mu siedział z tyłu zawsze, nie będę... Będę... Ja nie będę chciał mu jakoś przeszkadzać, tylko patrzę, co ludzie umieją tu, tu zrobić, jakie sztuczki. Więc trzeba teraz tego malucha tu dogonić jakoś. W jakiś sposób. Ja uwielbiam ludzi doganiać. Oho, mhm. No, widać, jakie drift umie zrobić ten maluch. Gościu w tym maluchu serio ma jakieś... jakąś wyobraźnię. No, wciśniesz się tam, maluch. Dobra, wcisnęliśmy się. Więc można dalej jechać. Ale jak to wygląda, gdy dwa maluszki sobie tak jadą. Co on tak wolno tu tak jedzie? Weź, maluchu, przyspiesz. No, przyspieszył. Uh, przyspieszył, że aż. No to gonimy go. O Jezus. Ten jak pofrunął już. Widzowie, dźwięk się zepsuł, ale nagranie jakoś jeszcze jest, żyje. I widzieliście, jak tego malucha wyfrunęło gdzieś? Dobra. Nie wiedziałem, że ten maluch tak umie z takich rowów wyjechać. Mm, widać, że ten maluch grzecznie nawet, nawet kierunkowskazy używa. Chyba że to taki przypadek, bo mnie widzi. Albo wie, że ktoś go śledzi.
O, chyba tu jest coś w barze pod dzikim. O, co, co, co on tu kombinuje? Co ja go przejechałem? No. O Jezus, co, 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 co nam się tu dzieje? O nie, dobra, teraz będziemy musieli go serio jakoś mocno dogonić. Wyjeżdżamy. Ja bez kierunkowskazów, zawsze jak tak brzydko. No to co, to jakiś chyba parking. No okej. Gdzie ten maluch jest? Gdzie ten skubaniec jest? Skubany tam pojechał aż. Ja go tu zaraz dogonię. Ja mu dam za takie przyspieszenie. Dobra, gonimy malucha. O nie, najgorsze. Którą maluchu skręcasz stronę? A i tak już mam cię gdzieś. Wybiorę sobie kogoś innego. Lepszego, ładniejszego malucha. Nie no, ten, ten był nawet i fajny. Ale ten chyba na Malechowo miał nawet. Aż tak daleko. Współczuję mu. Nie lubię jeździć na Malechowo. Lepiej jest do Smardzewa sobie pojechać. Więc wybierzemy znów sobie jakieś auto. Prawo Szczecin. Ja jadę na Malechówko. Tak. Ja muszę jakiegoś malucha sobie ogarnąć. Na przykład, że takie auto sobie dogonić, to serio. Ja będę musiał szukać malucha teraz. Mhm. Co jest to w malechówku? Kurczę, co? O nie wiem już. Co jest? Oni chyba zrobili nawet malechówko, nie wiem. Tak, male, malechówko tam dokończyli. Ale no, ja muszę reset charakter. Jak zawsze. Więc ja bym się przejechał gdzieś tam do Malechówka. Ale to jak już to Mazarem. Aha, wywaliło mnie widzowie. Więc pa pa.